Kochani, mały update, bo wiem, że bardziej kibicujecie <laughs> Wolfiemu niż mi, nie dziwię się, więc whatever. Zatem skończyliśmy antybiotykoterapię, natomiast moja rola pielęgniarki, farmakolożki oraz <laughs> biochemiczki jeszcze się nie skończyła, potrwa jeszcze parę dni. Jesteśmy pod bardzo dobrą opieką specjalisty, który myślę, że w toku naprawdę wielu różnych badań, o których nawet wcześniej nie pomyślałam i tych, które jeszcze przed nami w następnym tygodniu, zdiagnozuję co i jak, więc oczywiście też Wam powiem, może przyda Wam się w toku Waszych sytuacji z czworonogami, mam nadzieję. A tymczasem pozdrawiamy serdecznie. Wolfie ma bardzo dobry apetyt. Foxy, no to wiadomix. Jakby never ending. Je pani to krzesło? No. Także serdecznie pozdrawiamy i całujemy mocno.